Witam wszystkich. Dzisiaj, w przeddzień targów Mobile World Congress, odbyło się sporo konferencji prasowych największych producentów, takich jak na przykład Samsunga. Oczywiście event Samsunga, czyli Samsung Unpacked, był jednym z najważniejszych dzisiejszego dnia. Samsung zaprezentował nam nowy Galaxy S6, Galaxy S6 Edge oraz nowy Gear VR 2. Miałem okazję spędzić trochę czasu z każdym z urządzeń i zapraszam Was do mojej krótkiej prezentacji. Rozpocznijmy od Galaxy S6. Urządzenie przeszło kompletny redesign w porównaniu do starszej wersji. Cały smartfon jest wykonany z aluminium, a z przodu i z tyłu mamy szkło hartowane Gorilla Glass 4. U góry przedniego panelu mamy głośnik słuchawki i przedni 5-megapikselowy aparat o bardzo dużej jasności f na 1.9, który posiada również funkcję Auto HDR. Poniżej znajduje się ekran Super AMOLED o przekątnej 5,1 cala i rozdzielczości aż 2K. Pod ekranem mamy standardowo dotykowe przyciski wstecz i ostatnio otwartych aplikacji oraz charakterystyczny przycisk Home skrywający czytnik linii papilarnych. Z lewej strony smartfon posiada przyciski regulacji głośności, na dole znajdziemy gniazdo słuchawkowe z lewej, port micro USB umieszczony centralnie oraz głośnik z prawej. Na prawy bok trafił przycisk Power i slot na kartę Nano SIM, a u góry mamy czujnik podczerwieni. Tył smartfona, jak już wspomniałem wcześniej, jest wykonany ze szkła i niestety ma straszną tendencję do palcowania się. Smartfon posiada jednobryłową konstrukcję i nie mamy tutaj możliwości zdjęcia tylnego panelu. Co za tym idzie, bateria jest niewymienna i co jeszcze gorsze, nie mamy możliwości rozszerzenia pamięci przez slot na karty microSD. Dostępne będą wersje z 32, 64 i 128 GB pamięcią i tutaj Samsung chyba niepotrzebnie zasugerował się firmą z jabłuszkiem. Aparat z tyłu urządzenia to chyba ten sam moduł co w Galaxy Note 4. Tutaj również ma 16 megapikseli i optyczną stabilizację obrazu z autofokusem i diodą LED. Moduł aparatu tworzy widoczny garb z tyłu urządzenia i niestety sporo wystaje ponad obudowę. Obok aparatu znajduje się również pulsometr. Przejdźmy do oprogramowania. Nowe dziecko Samsunga pracuje pod kontrolą najnowszego Androida 5.0.2 Lollipop. Sporo zmieniło się w wyglądzie nakładki TouchWiz i są to raczej zmiany na plus. Interfejs jest bardziej spójny i nawiązuje do Material Design. Przeprojektowane zostały praktycznie wszystkie aplikacje na urządzeniu, a z samych preinstalowanych aplikacji ubyło. Zmiany znajdziecie na przykład w aplikacji Memo do notatek, dyktafonie czy asystencie fitnessowym S-Health.
Najbardziej znaczące zmiany znajdziecie jednak w aplikacji aparatu. Ta została całkowicie przeprojektowana i ma teraz o wiele bardziej intuicyjny design. Na lewą stronę trafiły szybkie przełączniki, a menu wyborów trybu fotografowania nie przysparza już oczopląs, tylko mamy bardzo proste białe ikonki, które nieco przypominają mi te z urządzeń HTC. Nowy na liście jest tryb Pro, który pozwala nam na manualne ustawienie wartości ISO czy przestawienie wartości ekspozycji. Kolejną nowością na konferencji Samsung Unpacked był Galaxy S6 Edge, czyli wersja S6 z zagiętym ekranem po obu stronach. Pod względem samej specyfikacji technicznej pomiędzy modelami nie ma różnic. Jeśli chodzi o wygląd, to przyciski po obu stronach urządzenia zostały pomniejszone. Pomimo tego, iż są mniejsze, nie wpływa to negatywnie na funkcjonalność. A więc co właściwie daje nam zagięty ekran? Po pierwsze, jest to dość nietypowy wygląd, czyli na pewno będzie przyciągał na siebie uwagę. Po drugie, przesuwanie ekranów jest nieco przyjemniejsze. Zagięte części ekranu po obu stronach nie działają niezależnie, tak jak w Galaxy Note Edge. Mamy jednak kilka funkcji, które Samsung dodał do wersji Edge. Na przykład przeciągając od prawego górnego rogu, możemy przejść bezpośrednio do skrótu do 5 kontaktów, dla których możemy ustalić 5 różnych kolorów. Kiedy postawimy telefon ekranem w dół, a dany kontakt do nas zadzwoni, zagięte części ekranu podświetlą się na zdefiniowany kolor i w ten sposób zobaczymy, że ktoś do nas dzwoni. Funkcji zagiętego ekranu jest oczywiście o wiele więcej, jednak o wszystkich wspomnę Wam w pełnej recenzji. Obie wersje Galaxy S6 zostały wyposażone w ośmiordzeniowe chipy Exynos 7420 z Mali T760 i 3 GB pamięci RAM. W teście wydajności Antutu smartfony uzyskały ponad 66 tysięcy punktów, co jest wartością, której jeszcze nie spotkałem na żadnym urządzeniu mobilnym. Co sądzę o Samsungu Galaxy S6 i S6 Edge? Moim zdaniem urządzenia są całkiem ciekawe. Na początku spodobał mi się ich design, jednak po kilku minutach korzystania z Samsunga bardzo denerwowało mnie palcowanie się tylnej klapki. Sposobem na to może być zakup białej wersji lub na przykład naklejenie folii dbrand, jednak nie o to tutaj chodzi. Jest to zdecydowanie zmiana na minus, na przykład od Galaxy Alpha. Dobrze, że Samsung wreszcie zdecydował się zrobić coś ze skórką TouchWiz i zmiany w wyglądzie są zdecydowanie na plus. Troszeczkę niepokoi mnie mała bateria zamontowana w nowych S6. Mamy tutaj ogniwo litowo-jonowe o pojemności zaledwie 2600 mAh.
które w połączeniu z ekranem o rozdzielczości 2K i przekątnej 5,1 cala może okazać się za małe, by zapewnić pełen dzień pracy. Ostatnią nowością na konferencji Samsung Unpacked 2015 było urządzenie do wirtualnej rzeczywistości Gear VR 2, przeznaczone dla urządzeń Samsung Galaxy S6 oraz Note 4. Niestety nie ma możliwości, abym zaprezentował Wam, jak wygląda obraz takiego urządzenia, gdyż trzeba tego po prostu doświadczyć osobiście. Samsungi Galaxy S6 trafią do sklepów już 10 kwietnia, więc macie trochę czasu, by uzbierać zapewne niebagatelną kwotę oscylującą około 3000 zł. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowych produktach Samsunga i zapraszam Was do śledzenia kanału, gdyż w najbliższych dniach pojawią się filmiki prezentujące kolejne produkty z targów Mobile World Congress. Do zobaczenia.